Siema, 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 z tej strony wujek.
Nuka?
Dzisiaj sobie zagra ze mną Szymin. Siema, Szymin.
Go.
No, zagramy sobie skrzydełko na Nuku. Pasuje ci Nuke?
Może być next time.
Okej. A next time jaki chcesz?
Tigo.
Vertigo? Nie ma problemu.
Siadać też?
Pewnie. Dla mnie...
Tigo albo Inferno pykniemy.
Dla mnie wszystko siada oprócz y, praktycznie Lejka.
Tych nowych nie grałem.
Y, ale na skrzydle tutaj nowe... A, tu jest Raven i Extraction. A, fajne mapki, fajne.
Z tej nowej operacji.
Tak, tak.
Z tej poprzedniej w sumie były fajne te. Formuła.
A, no też była formułka fajna, no. Tam żeśmy kurwa ładnie ciosali, nie?
Co?
Mówię, że tam ładnie ciosaliśmy.
No, jeszcze ta druga zapomniałem.
Yy, druga była...
A z Aztek trochę.
A, Ancient. A, Aztek, no coś pod Aztek podchodziło. Ale w ten, powiem, naprawdę powiem, że formułka była kurwa piękna.
No, zajebista była. Duże boosty jak.
Szko- ale szkoda, że usunęli, wiesz, ogólnie z map.
Szkoda.
Przerywa cię coś.
Wiem, mnie tu przerywa.
Na tym spika miałeś bić, morda.
Tam mówię prefer.
Co? No przerywa cię to kurwa grubo.
Się nie odzywam, gramy.
Okej. Tak dzisiaj bez kamerki, sorki, ale już jest yy, no w pół do drugiej nad ranem praktycznie. Muszę trochę ściszyć głos, bo żona śpi, dzieci, dzieci śpią. Także wiecie.
Rangę dostanie.
No teraz rangę dostanę, powinien dostać.
Wygramy, nie? To rangę dostanie.
Tak, tak. Także musimy wygrać. Jeżeli nie wygramy, no to dupa, nie, bez rangi. Tak, poluję gdzieś na kałaszka jakiegoś. G cztery, kałaszek. No oby.
A teraz jak? Słychać.
No, ładnie.
No teraz git jest, nie? Tylko tam w tym menu. Nie wiem czemu przerywa.
Przerywa się troszeczkę.
<laughs> Polaczek to jest jeden.
Który enemy? No, widzę teraz po niku.
Kurwa lepszy, kurwa lepszy stara.
Starba.
Ale zobaczmy, obydwoje.
Tak.
sto jeden godzin w C S-ie. Fake konto albo wiesz.
Świeżaki.
Albo fake konto.
Mój się rusza? Mój na awku stoi.
Stoją na awku u mnie. Albo odpalają, wiesz. Taksy. O, u mnie działa już. Hej, u mnie się w ogóle gościu obracać nie umie.
Co? Obracać się nie umie?
U, no. Grubo.
Mówię ci jakieś świeżaki.
<laughs> Smokuje duże.
Dobra.
No przejdź.
Sorry, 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 sorry.
Małe. Dwóch.
Uch.
Jeden, trzydzieści siedem. Faktycznie świeżaczki. Ty ten świeżaczek, kurwa.
Nie świeżaczek, tylko godzina, kurwa. Jest pierwsza trzydzieści.
Dobra, ja sobie zagram scoutem. Zasmokuję okno, bo ty patrz małe. Małe, małe drzwi patrz. Ja smokuję okno i idę na duże.
Dobra, dobra. Znowu małe. Kurwa, minus siedemdziesiąt. A drugi duże.
Nie, okno.
Brawo.
<laughs> Jednak. <laughs> Chcesz broń?
Boże. Dzięki.
Okej.
Right. Come on, let's go. I sure do appreciate it.
Patrz małe.
Twarli duże.
To co wpalił? Patrzę małe, patrzę okno.
Ej, cicho, cicho, cicho. To małe dwóch.
Jest. Dwóch?
Mhm. sto procent.
Aj kurwa, prawie dostał. Dwóch małe, no. Zyskaj sobie. Sam. Małe, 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 małe.
Cicho, kurwa. Czy tak możesz przyjść?
Dobra. Okej, ja nie przeszkadzam. Małe otworzył. Sam graj, okej. Brawo. Ja potrzebuję. Na mieskę.
Sorry, wyjebałem.
Kurwa. To podaj mi tą, a idź sobie po tamtą. <laughs> Dzięki.
Ale mieszasz.
Małe minus siedemdziesiąt cztery. Co ja kurwa odjebałem.
Dwóch czy jeden?
Był jeden tylko.
Dobra.
Co ja odjebałem. <laughs> Dwóch okno.
Mhm. O chuj.
Prawo, lewo. Jeszcze jeden. Jakbyś przeci- jakbyś przeciągnął to full auto, byś go zabił.
Aje. Wiem.
Dobra, ja gram skauta. Bo skauty mi lepiej poszło, wiesz?
Dobra. Bułka jebana odpada. Z tej myszki, kurwa.
Patrzę małe.
Kurwa to. Małe.
Małe? Dobra.
Stało widzę.
Dostał.
A wupa, awa.
Jest. osiemdziesiąt dziewięć. osiemdziesiąt dziewięć mniej.
Dobra, cicho.
O skurwie. Tam już tu będzie na sajcie.
Mówisz cicho, a ja ci dałem, dawałem info, nie? Dobra, ja gram, gram eko, gram eko.
Wiem, wiem, ja ich słyszałem już.
Na full eko gram.
Też.
Podjazd y, duże biorę.
Deploying a smoke shield.
Małe.
Małe tak. I duże idzie.
A widzę małe. Mam dziurę w smoku. Małe A W P.
Kurwa, trzydzieści dwa mniej. Jest to. O, nice. Ja będę potrzebował. Nie, nie potrzebuję. Nie, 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 nie. A dobra, okej. Ostatnia. Nie, przedostatnia. Palę duże.
Dużo chciałem się przycelować właśnie.
Dobra, dobra, ja spalę.
Ale małe.
Molotov out. Grenade!
Na okno coś.
Małe. Co się, które się otwarły?
Nie, ja fejkowałem. Wenty. I duże. Wenty, wenty, dwóch małe, dwóch małe.
Dobra. Dobra.
Jeden duże.
Kurwa, dostał. Dostał sto procent z tej A W. Rzucaj mu najda. Leży szmata.
Duże jest.
Leży.
Duży był.
Flashbang.
Wenty. U mnie jeden.
Smoking.
U mnie jest. Kur...
Masz kurwa.
trzydzieści osiem na małych.
Dobra, okej.
I poszedł na duże chyba.
Małe poszedł?
Chyba duże poszedł.
Duże poszedł?
Chyba, chyba, nie, nie powiem ci dokładnie.
Dobra, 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 dobra.
Jest okno.
Nie zdąży.
Zdążył. Brawo.
A jednak.
Ej, ale ja nie wiem, czemu usłyszałem okno. Te moje sławki już kurwa w dupę dają. Dobra, gramy na dwie awki, nie?
No spoko.
Ja patrzę duże, ty patrzysz małe? Czy jak?
No można. Spal okno jakbyś mógł.
Nie mam.
Duże otwarte.
Duże się otwarły. Patrz.
Jest, kurw.
Kurwa.
A nice. Okno, okno, okno.
Wiem. O kurwa, prawa.
Ja zajebałem, sorry.
Aha.
Nie no, ja zajebałem, sorry.
Ja chciałem włączyć celownik do A W P na no-scope, ale nie pykło.
No to ja mam tak w monitorze, że ja sobie mogę w monitorze włączyć, wiesz?
Nie pamiętam, co graliśmy jeden na jeden, to mi to tłumaczyłeś, jak to działa.
E, to nie, bo ja mam monitor. Chodź, szybki rush dużymi.
Dobra. Prawo i lewo. Prawo.
Plantuj, plantuj.
Do prawej, do prawej. Plantuję. Idzie górą.
Brawo. Weź podobijał, kurwa. To samo. To samo.
Ty do mnie na początku, no nie masz formy, a teraz zobacz jak, jak killa stary.
Wiem, ale to samo dawaj. Szybki rush.
Jesteś pewny? No dobra.
Tak, tak.
Plecy. Dziabaj to, proszę, o kurwa.
Kurwa. Brawo. Ale ja odpierdalam kaszanę. Daj mi. Daj mi. Dzięki. E, rozwalę duże drzwi.
Ja idę na małe, ja idę na małe.
Flashuj. Dobra, okej.
Otwarli małe, kurwa. Jest boiler.
Okno jeden.
No?
Ta, y, nie, prawo, lewo, lewo.
Nie, prawo, w lewo, no. Plantuj. A, ja mam pakę, sorry. Kurwa.
Plantuj.
Się zamajebałem w akcji. Skauta ma. Ja już też miałem na jego głowie, idealnie strzeliłem w tym samym momencie.
Wiem, wiem, tylko kurwa, ja mówię ci okno, kurwa. Nie, nie to info, kurwa. Ja pierdolę.
Patrzę po tym oknie, kurwa, gdzie on jest, a tam z lewej nagle i wskakuje.
No.
Planta. Padam, ja pierdolę, do lewej kurwa. Nice.
Śpij, plantuj. A, śpisz.
No, mówiłem.
On cię, on cię, on cię najdem zajebał.
Nie dam mnie zajebał. Szy szyszka.
<laughs> Najdem cię zajebał.
No tak, no mówiłem, bo leciała po prostu na łeb.
O, cesarzowa.
Na łeb leciała.
Kalaszek cesarzowa.
E, Królowa. Side, kurwa, za skrzynką, po prawej.
Po lewej.
No i prawej. No i spoko meczyk, jeden H P, kurwa.
G G.
No i został ci jeden H P.
<laughs> Faktycznie jeden H P.
Dobra, zobaczymy, jaka ranga. O, <laughs> ja pierdolę. O, już tak, mów jaka ranga.
G cztery. G cztery.
Wow.
No tak jak mówiłem.
To nexta.
Tak jak mówiłem, G cztery kałaszek, coś takiego. To dziękuję wszystkim za oglądanie i wszystkim za nową rangę. Elo.